Ania, pokaż swoją tą pokrowiec do, do, do jogi.
Proszę bardzo.
Co, tradycja w Indiach jest tradycja, to jest tradycja przez zachodnich tych, że jak nie masz czegoś takiego i nie chodzisz z tym po mieście czterdzieści razy dziennie na kawę, żeby pokazać, jakim jesteś nauczycielem, nauczycielką, to się nie liczy, to się nie liczy.
Na plecach. To nie jesteś nauczycielem jogi.
Musisz takie coś nosić dla hipokryzji, dla obłudy.
No.
Musisz trzy kupić rzeczy i udawać, że jesteś nauczycie-, nauczycielem jogi po miesiącu.
Wielkim nauczycielem.
Pamiętajcie, nikt nie zostanie nauczycielem jogi po miesiącu.
No ja się nie czuję jeszcze.
Albo jesteś, albo nie jesteś. Nie każdy ma takie dary. I to nie chodzi o stawanie na głowie, chodzi o życiowe doświadczenie. Dopóki nie umrzesz raz na stole operacyjnym, tak jak w moim przypadku albo gdzieś, to ciężko będzie komukolwiek być nauczycielem jogi.